W ramach macierzy danych poglądów rzymskokatolickich nie jest istotne, czy życie jest szczęśliwe. Istotne jest zbawienie duszy. Więc nastawianie się na to, że moje życie musi być szczęśliwe, to nie jest coś, o czym myśli poprawnie skonstruowany rzymski katolik. Rzymski katolik myśli o zbawieniu duszy. Czasami życie musi być okropne, syfiaste, bo prowadzi mnie do zbawienia duszy. I przykładem jest święty Maksymilian Maria Kolbe, który poszedł do bunkra głodowego, czyli sformatował swoje życie nie w kierunku szczęścia, uratuję sobie tyłek i dostanę dodatkową porcję jedzenia w niemieckim obozie koncentracyjnym w Auschwitz. Tylko pójdę do bunkra głodowego, żeby uratować drugiego gościa. Nie był nastawiony na szczęście doczesne. No, na takim poziomie prymitywnym, przyziemnym, to każdy chciałby być szczęśliwy, normalny odruch. Ale jak się człowieku zastanowisz głębiej i dalej, każda matka w swoim życiu podejmuje codziennie, ogranicza swoje szczęście, swoją wygodę, bo chce, żeby to dziecko miało wygodnie. Czyli nie pójdzie spać, tylko będzie lulać. Jakbyś była nastawiona wyłącznie na swoje szczęście, to poszła do koleżanek gadać, a dziecko zostało samo w domu. Szczęście jako kierunek, że ja chcę zdobyć szczęście, to jest fałszywy kierunek.